W takie wczesnolipcowe dni powinniśmy się udać na suche zbocza, murawy, miedze, zbierać kwiaty i zioła na herbaty w zimie. Ja z roku na rok piję coraz więcej ziołowych herbat. Jeszcze odkąd porzuciłem herbatę i kawę, po prostu ta ilość jest mi duża, bardzo potrzebna na zimę, więc codziennie coś zbieram. Dzisiaj zbieram lebiodkę pospolitą i nazywaną też oregano, dzikim oregano, a także macierzankę pospolitą. Dwa podobne gatunki, tylko macierzanka dużo, dużo, dużo niższa, ale też olejki eteryczne jeden i drugi gatunek mają. I lebiodka nazywana tutaj w okolicy Krosna libiutką, także dobrą myślą w niektórych częściach gór, bo picie jej na noc przynosi dobre sny, dobre myśli. Macierzanka, zioło matek, bo działające bakteriobójczo przy różnego rodzaju infekcjach dróg rodnych, po porodach, no, przeciwko przeróżnym bakteriom właśnie atakującym organizm człowieka. Także jest to bardzo cenny surowiec na napary, po prostu można mieszać z innymi ziołami, dodawać do czarnej herbaty albo po prostu używać jako przyprawę. Macierzanka jest niziutką rośliną, właściwie takim czasem krzewinką wręcz, bo ma część pędów zdrewniałą, ale malutka i ona po prostu ginie w wysokiej trawie. Dawniej krowy wygryzały trawę i odsłaniały macierzankę, nie jadły macierzanki. W tej chwili rośnie głównie na mrowiskach, na takich właśnie pagórkach, wzniesieniach, gdzie ma więcej światła. Także nie niszczmy jej całej, broń Boże, tylko kępkami, miejscami trochę wycinajmy nożem. Macierzanka zwyczajna należy do tego samego rodzaju co tymianek. Możemy powiedzieć nawet więc, że macierzanka to jest nasz polski dziki tymianek. Do rodzaju tego należy też macierzanka piaskowa, bardzo podobny gatunek, bardziej na takich suchych piaskach, a tu mamy tutaj na tych pagórkach podkarpackich bardziej takie gleby zasobne w węglan wapnia i tutaj właśnie ta macierzanka zwyczajna, troszkę większa, dominuje. Taką trochę sucholubną roślinność nazywamy murawami kserotermicznymi. Kiedyś te murawy kserotermiczne były wypasane. Ja pamiętam, jak tutaj się pasły krowy jeszcze 10 lat temu, a w tej chwili to wszystko zarasta tarniną, głogami, trawami i po prostu te gatunki ciepłolubne. Tu mamy południowe zbocze w ogóle, też mamy wychodnie takie łupków bogatych w węglan wapnia. No to te właśnie gatunki wapieniolubne zanikają.
Ustępują krwawnikom, pokrzywom, trzcinnikom, innym trawom, krzewom i niestety giną także właśnie pachnące, aromatyczne zioła. Pamiętajcie, zawsze tam, gdzie mamy krowy, gdzie mamy owce, będą aromatyczne zioła, bo one ich nie jedzą. A więc jeśli chcecie szukać roślin leczniczych, jedźcie w miejsca, gdzie jest dużo zwierząt. Na Mazury na przykład, na Podlasie, w góry, ale w miejscach, gdzie widać z daleka z samochodu zwierzęta. Oczywiście jeśli wypas będzie zbyt silny, zbyt duży, to też tam nic nie zostanie, ale jeśli mamy właśnie takie półdzikie pastwiska, to tam znajdziecie gatunki aromatyczne. Nie zawsze będzie to dzikie oregano, nie zawsze będzie to macierzanka, na przykład na Podlasiu czy Mazurach będzie to piołun, mogą być inne gatunki, kocanki, mięta, ale właśnie te gatunki aromatyczne skupiają się na suchych pastwiskach. No i jak zrywacie takie dzikie oregano, to bierzcie tylko sam wierzchołek z kwiatami, żeby nie osłabić rośliny. Szczególnie, że właśnie zanikają te gatunki. Tak samo z dziurawcem. Bierzemy sam wierzchołek, zostawiamy liście, żeby roślina mogła asymilować, odbić pęd jeszcze w tym roku, ewentualnie w przyszłym roku też być silniejsza. Popatrzcie, tu mamy mrowisko, tak? Na takie duże mrowisko, ono ma około pół metra i właśnie na wierzchołku szczęśliwie rośnie sobie taka czapa macierzanki, często wmieszana z trawami, z kostrzewą owczą zwykle. Cieniutką trawką właśnie ciężko ją oddzielić od macierzanki, ale ona nie jest trująca. Można sobie przyciąć macierzankę nożyczkami czy nożem i potem pojedyncze te pędy źdźbła trawy usunąć. Ale nie wycinamy wszystkiego, zostawiamy przynajmniej połowę, żeby właśnie nam macierzanka kochana nie wginęła. Niestety w wypadku muraw kserotermicznych koszenie nie zapobiega ich zanikaniu, bo one nie przepadają za koszeniem, tu musi być wypas. Natomiast takie koszenie rzeczywiście zapobiega zarastaniu, więc nawet jeśli mamy taką łąkę koszoną, to na brzegu przynajmniej właśnie mają szansę się utrzymać te gatunki ciepłolubne. Tu w wypadku tych gatunków najlepszy jest sam wypas, ale o to ciężko teraz. Lebiodka pospolita to roślina uwielbiana przez motyle. Może dlatego też dawano jej taką jakąś magiczną moc, bo właśnie wszystkie owady ją lubią.
Ja w każdym razie wracam dzisiaj z workiem pełnym dzikiego oregano i macierzanki. Dosłownie zajęło mi to pół godziny. To nie chodzi o to, żeby cały dzień sterczeć i nie wiadomo ile zbierać. Zebrałem trochę, tak żeby też nie osłabić lokalnej populacji. I po prostu nawet przez kilkanaście minut czy przez pół godziny takiego zbierania bardzo się wyciszamy. Nie wszyscy zdolni są do takiej medytacji siedzącej. Ja mam trochę ADHD i po prostu ja, żeby się wyciszyć, muszę iść na spacer, muszę coś pozbierać. Wtedy odpływam, jest mi dobrze. Rytm serca mi spada, ciśnienie pewnie też. Po prostu robię się naprawdę, naprawdę szczęśliwy w tym pięknym zapachu zresztą tych roślin, pięknie pachnących olejkami eterycznymi.